Wreszcie. Give me my gun. Oczywiście z moją bronią będzie ciężko. Ale te 10 naboi, które mam w środku, myślę, że wystarczy. Gdzie? 30, kurde. Mam jeszcze w zapasie. Dobra, musimy się położyć, bo ja już nie daję rady. Robić herbatę mi się nie opłaca. 4 godziny. Zagrzejemy się. O. No, to już poszliśmy. Mhm, ta. Ekstra. Jeszcze 2 godziny. Strata czasu. Pijemy. Jemy i zapieprzamy. Czeka nas w cholerę roboty. Tylko litr wody, dlatego że potrzebować będziemy dużo miejsca, a ja nie mam tego miejsca w plecaku. Najchętniej bym zostawił siekierę, żeby się odciążyć, bo naprawdę będziemy musieli... Bedroll w razie czego musimy mieć, to jest mus. Rewolwer mógłbym jeszcze wywalić. <sighs> Chociaż jest to ryzykowne. No ale chcę się po prostu odciążyć, kurde no. Musimy biec. Bo nie ma czasu. There is no time, my friend. Jeżeli ich tam nie będzie w pobliżu, no to okej, nie? Ale wydaje mi się, że na 100% oni dziś się będą kręcić. I teraz się zastanawiam, czy najpierw patroszyć, czy najpierw się z nimi rozprawić. Ta pogoda dalej jest do dupy. Ja was wszystkich pozabijam i będzie święty spokój. Tylko ja kiepsko strzelam. W zasadzie, żeby zabić wilka, to muszę dobrze trafić, a z tym u mnie nie za dobrze. <laughs> Dobra, jak tu sytuacja wygląda? Co tutaj jest? Dobra, no na razie nie będę podchodził, bo nie wiem. Tam chyba są kamienie.
Tam jest jeleń i już przy nim jest wilk. I jest drugi. I powinien być gdzieś trzeci. Ewentualnie, chyba że ten trzeci dostał jednak kulkę i gdzieś leży. Dobra, mam w razie czego karabin. Zostawmy na razie tamtego jelenia. On jest w miarę świeży. Pójdźmy tutaj. Bo brakuje trzeciego wilka. Wiem, że miałem je pozabijać, ale jeżeli się uda wypatroszyć chociaż tutaj tego jelenia i uciec stąd, to będzie ok. To nie musimy jakby ich zabijać na razie. Bo jak ich pozabijamy, to będzie jeszcze więcej do patroszenia i ja zaczynam brakować czasu na to wszystko. No i tak to wygląda. Tu dwa kruki latają. Tu jest i jeleń, i wilk. Wilk jest starszy. Nie wiem, gdzie jest ten trzeci wilk. Zamarznięte. 5 kilo. Nice. Godzina. No ale musimy to zanieść, bo to już będziemy przeciążeni, a dwa, że będziemy śmierdzieć w cholerę. Więc teraz biegiem. Jak najdalej od wilków. I wracamy tamtą moją ścieżką. One się w zasadzie nie zainteresowały. Ile my ważymy? 30 kilo. Ale to nie, i tak nie będziemy już tego jelenia patroszyć teraz. Chociaż w sumie mogliśmy. Ale czekajcie, jak one się jakoś szczególnie nie zainteresują, to pójdziemy tędy na skróty. Szkoda naokoło to iść. Moment. Hang on a minute. Nie, tego jelenia ja pozbierałem, nie? On jest już zebrany. To jest ten pierwszy. No tak, no nie mogę nic zrobić. Dobra, idziemy tam do domu. Zrzucimy mięso. Nie wiem, czy wrócę jeszcze dzisiaj po następne, po tego jelenia. Dobrze by było, no ale to musimy się przebiec. Znowu. Na szybko. Ciach, ciach, ciach. Zaraz wrócimy po tamtego jelenia jeszcze może. Co prawda już może być troszeczkę ciemno wtedy. Ale musimy, musimy. No a ten jeleń na środku, kurde, no nie wiem. Mam zagwozdkę troszeczkę.
Zjedzmy. I się napijmy. Lecimy dalej. No tu mamy zapasy na tydzień, wydaje mi się. Nawet więcej może. To teraz łowić ryb na pewno długo nie będziemy. Ale ja będę musiał chodzić po okolicznych... Znaczy po okolicy ogólnie, to jak najbliżej domku i ciupać wszystko, co się da, jakieś gałęzie duże. Idziemy to zrzucić surowe na górę. Chociaż mogłem przy wejściu samym, bo trochę nie ma czasu na takie babci sranie. Teraz tak, to jest starsze, dobra. Tutaj zrzucimy całe to mięso. I run. Co prawda jesteśmy zmęczeni. Ale powinniśmy dać radę. Najwyżej kawę jedną gulnę, no nie wiem. Dzieje się, nie? Nagle, kurde, tak ni stąd, ni zowąd. Tu nagle był jeden jelonek, tutaj no miał być jeden wilk, a jak się okazuje, się porobiło tego o wiele więcej. No i trzeba będzie zbadać dobrze tamten teren, bo mówię, ten trzeci wilk musiał gdzieś paść. Były cztery. Zostały dwa. Tego trzeciego ja nie widzę. Okej, wilki się tam dalej kręcą. Generalnie gdybym podszedł, jednego zwabił i jednego ustrzelił, to ten drugi już raczej ucieknie.
No jest problem. Jakby nie patrzeć. Tamten już jest zebrany, więc tam już powinny za chwilę, za lada moment przestać latać. Bo w momencie, gdy już jest zebrany, to już nie ma sensu, żeby latały one. Tak latają przez parę dni, no. Czy też do momentu właśnie, gdy ich się nie pozbiera. Jelenia tu jeszcze zdążymy, a nad tamtym jeleniem zastanowimy się dnia następnego. No i tu będę musiał przyjść tę ławkę, kurde, zbić. A w zasadzie oprócz ławki to nic więcej nie zostało. Czy jest tu ten trzeci wilk? No nie ma go. Wcześniej był i pilnował, a teraz go nie ma. No możemy skórę wziąć, ale ja nie chcę. Dobra, jeleń. Wow. No to już będzie noc.
Getting dark out here. Time to look for shelter.
Jasny gwint, guys, ja nic nie widzę. Musimy tu już zostać. Na szczęście tu są domki. Kurde, przecież tu jest tak ciemno, że ja tu kompletnie nic nie widzę. Czy w tym domku jest łóżko? Jest. Na całe szczęście. Tylko że mi zostały 94 kalorie. Nie mam co jeść. No możemy krakersy. No i picia nie mam. Za dużo w sensie. Bo na rano jeszcze coś będzie. Oh my fucking god. Nic, musimy się przespać do rana. Ale się załatwiłem. Kurde, wiedziałem, że wracanie tak późno to będzie kiepski pomysł. Kalorie, że tam spadną, to pół biedy, mamy ich sporo. Zero wody. Zaczekajmy jeszcze tą godzinę. Ale już powinno się robić właśnie, jasno. Nie, tylko nie to! Gdzie tu jest wyjście w ogóle z tego domku? Ja pierdzielę, tylko nie to. Ja muszę wrócić do domu.
Nie ma opcji, żebyśmy wrócili w tych warunkach. Nie będziemy kusić oczywiście też wilków, żeby tu do nas doszły, trafiły, więc mam inny pomysł. Za ten czas sobie pociupiemy na tym mrozie. Mam nadzieję, że potem znajdę to. Ach, tylko że my kalorii nie mamy, nie. No, aczkolwiek to w sumie byłoby jakieś zajęcie na chwilę. A, nie mam. Dobre sobie. Zostawiłem. Żeby mniej ważyć. Nic nie widzę. Nie pozostało nam nic innego jak czekać. No i tyle. Przeszukiwałem to na 100%. No. Tak właśnie. My jesteśmy głodni. Niech przestanie wiać. Fucking hell. Ja pierdzie. To nam wszystko pieprzy po prostu tak ta pogoda, że to się w pale nie mieści. Nie mam wody już. Zaraz będę musiał zjeść krakersy.
Anything.
No koniec tego, kuźwa, no. A pierdziele, wreszcie. Spieprzamy stąd. Ja pierdzielę, ile można. Ja też błąd zrobiłem, że nie popatrzyłem, ile ja mam przy sobie mięsa. To był potężny błąd. I picia. Spadamy, uzupełniamy wszystko. No i będę myśleć, co z tym ostatnim jeleniem. I gdzie jest trzeci wilk? Ja pierdzielę, cholerny wiatr.
No to już też znowuż jest późno. Co, znowu mnie zastanie noc, jak ja tu wrócę po tego jelenia? Na razie w dupie z tym jeleniem. Musimy już upiec to mięso, co mamy. I dnia następnego najwyżej pójdziemy. Nie da się inaczej. Jezu, Mackenzie, proszę cię, biegaj, bo ja nie wytrzymam takim tempem. To jest tak przesadzone, że jak wiatr nam wieje w twarz, to że nie idziemy. To nie jest kurde pustynia, no. Ale jesteśmy na wycieńczeniu, ja pierdzielę. Z kaloriami i z piciem. This is insane.
You can eat a horse.
Fucking ridiculous.
I would do anything for a drink right now.
Najpierw picie, bo mięso zabiera. Picie. Jedz, Mackenzie, jedz. Dobra. Ja pierniczę.
I wonder if I can drop any of this gear.
No i musimy wodę sobie zrobić. Aha. Patyk rozpalamy. Kurde. Dobra, muszę jeszcze zobaczyć, w jakim stanie jest to mięso, które leży na ziemi.
Come on. Come on. All right.
To jest nic. 80%, nieźle.
Okej. Naprawdę, kurde, z tym mięsem można by było. To ma tylko 6%. Wait, what? 6%? To mięso z wilka trzeba będzie w pierwszej kolejności zjeść. Ja pierdzielę. Mówiłem, że to za długo leży. Jasny gwint. Nawet nie popatrzyłem, ile to ma procent. Ale po upieczeniu będzie dobre. To nawet jak miało chyba 0%, to będzie miało 50% po upieczeniu. Na moment, bo mi zaraz w piecu wygaśnie. 55% ja. Parę kawałków mam, a jeszcze wodę potrzebuję zrobić. O, kurde. To był jakiś mały kawałek. Troszkę stracony czas, no ale trudno. I tu już robimy wodę. Godzina 13. Musimy dorzucić, bo tej wody mam za mało. Dobra, 38 do zagotowania. Tu musimy tak zrobić. Do zagotowania, do stopienia. Tu jest 25 minut zostało. To nawet tej chyba najmniejszej porcji nie wiem, czy nie zdążymy. Chyba nie. Do zagotowania 25, 23. No to musimy patyk dorzucić. Niestety. Do wygotowania. Dobra, 8 minut. Super, idealnie. Zaraz będziemy się kłaść spać, tylko musimy, no kurde, pojeść to mięso. I w pierwszej kolejności to wilka.
Dobra, kładziemy się spać, 10 godzin wystarczy. O ja, ale to się dzieje, moi drodzy. Znowu, znowu pogoda mnie wkurza. Tu byśmy musieli poczekać, tylko tak kurde. Właśnie, w jakim stanie są nasze ciuchy? Buty by się przydało naprawić. Czapkę by się przydało naprawić. Nie mam tkaniny, co prawda. Ach, jelita mam do wyrzucenia. Świeże. Zdecydowanie tak. Dobra, musimy poczekać, bo ja nic nie widzę. I jeszcze w dodatku i tak wieje. Kurde. Dobra, pogoda przeszła. Za bardzo jasno to się nie zrobiło. Ciach. Kolejny kawał mięsa. Ciach. Teraz tak, nie wiem gdzie, ale gdzieś tutaj muszę te jelita pozrzucać. To mięso będziemy jeść. To było później zrobione. Teraz tu wyrzucam kolejne, które w kolejności było zrobione. To jest moje stare jeszcze, jedno stamtąd. Więc odkładam je tu. Bo muszę jeść w pierwszej kolejności mięso wilka. No i idziemy znowu. Próbujemy się dostać do tamtego jelenia, bo sami widzicie, że to mięso wiecznie czekać na mnie nie będzie. Wziąłem dwa duże, tak? Nie, jeden mały. Wróć z jednym kawałkiem. Spleśniałe mięso wilka? Nie gadaj, że tam spleśniałe. Mamy przy sobie 4 litry picia, więc w razie gdyby coś się stało, przeżyjemy. <laughs> Całą noc nawet, jak nas znowu złapie śnieżyca.